Co mi dał Sandler? Myślę, że są to takie dla mnie w mojej sytuacji trzy najważniejsze rzeczy. Pierwsza to pomógł mi ułożyć w głowie <clears throat> cały proces sprzedaży. Teraz już w każdej sytuacji wiem w rozmowie, w którym jestem momencie, jeżeli gdzieś wybiegłem za daleko, to wiem, że muszę tam wrócić. Też wiem, ile jeszcze przede mną jest kroków, żeby dokończyć sprzedaż, więc to dało mi taką pełną kontrolę nad tym, że wiem, co się dzieje, ta sprzedaż nie wymyka mi się z rąk. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest lejek bólu. To jest dla mnie jedna z bardziej wartościowych rzeczy, które nauczyłem się na Sandlerze. Mi to pomaga bardzo, ponieważ w mojej branży jest potrzebne przedstawienie dużej wartości klientowi tego, co sprzedaje, ponieważ klienci nie postrzegają tekstów copywriterskich jako coś wartościowego, a lejek bólu jest takim narzędziem, które pozwala porozmawiać z klientem i dojść do tych rzeczy, na których rzeczywiście mu zależy, na rzeczach, które sprawiają mu ból i tak naprawdę to potrafi, poprzez te bóle można pokazać wartość, mogę pokazać wartość swojego rozwiązania, dlatego to jest jedna z najcenniejszych rzeczy, które nauczyłem się na Sandlerze. Natomiast jest jeszcze trzecia rzecz, to jest takie podejście bardziej, już nie jakieś techniki, tylko bardziej podejście, coś co mi zajęcia, które zajęcia ułożyły mi w głowie. To jest to, żeby zawsze być w czasie sprzedaży z klientem, żeby mówić wprost. To, co chcesz powiedzieć, jeżeli masz jakieś przeczucie, że na przykład coś idzie nie po twojej myśli, ale z jednej strony cieszysz się, bo ten proces idzie do przodu, to jednak wróć do tego, bo ta intuicja jednak cię nie myli. Jednak jeżeli uważasz, że jakaś sprawa nie została załatwiona albo klient na przykład zmienił w jakimś momencie swoje zachowanie pod wpływem twoich słów, to jakby wróć do tego, zauważ to, bo później możesz mieć przez to problem na samym końcu sprzedaży, albo jeżeli ta sprzedaż uznajesz, że mi się powiodła, to najczęściej ten problem wychodzi jeszcze później po sprzedaży, bo nie został załatwiony podczas rozmowy, bo na przykład zabrakło odwagi, żeby o tym powiedzieć. Cotygodniowe spotkania w otwartej szkole Sandlera były dla mnie wartościowe z kilku względów. Po pierwsze, to jest systematyczność, bo tego materiału, jeżeli ktoś tego nie przerabia, to tego materiału jest dużo, to się może nawarstwić z tygodnia na tydzień.
Dlatego warto to systematycznie do tego podchodzić. Co tydzień są nowe zajęcia, więc to jest też fajne, bo co tydzień na tych zajęciach są osoby, z którymi możesz to przećwiczyć. Dla mnie najważniejsze było to, żeby idąc na takie zajęcia było jak najmniej teorii, a jak najwięcej praktyki, ćwiczeń, więc to jest dla mnie duży plus tego, bo tam naprawdę na początek zajęć to jest przetłumaczenie tylko tego, czym będziemy się zajmować, natomiast reszta to jest poświęcenie, reszta zajęć jest poświęcona na ćwiczenie już w parach, czy w trójkach, czy z prowadzącym rozmów. No i fajne jest też to, że nie zostajemy sami z tymi jakimiś własnymi wnioskami, tylko później jeszcze na koniec jest czas na podsumowanie, gdzie każdy dzieli się swoimi wnioskami, swoimi uwagami. I to jest taki naprawdę, to jest jeszcze taki kolejny, jakby trzecia runda tego, gdzie możemy zobaczyć jeszcze wnioski innych i wyciągnąć z tego coś dla siebie. A zajęcia są ułożone w takim bardzo logicznym porządku i z każdych zajęć można wyciągnąć nawet można wyciągnąć jakieś nowe umiejętności dla siebie albo skorygować własne błędy, też zobaczyć z innej perspektywy błędy, których może wydawało mi się, że nie popełniam, a gdy rozmawiam z kimś, to on widzi to, co ja robię źle, więc to jest zawsze taki świeży dopływ informacji. Szkolenie Sandlera poleciłbym tak naprawdę wszystkim, którzy w jakiś sposób cokolwiek sprzedają, mają swój biznes. Bo ja byłem w takiej sytuacji, że myślę, że wiele osób też jest w takiej sytuacji, że uważa, że wystarczy być specjalistą w tym, co się robi, a będzie się już miało potąd klientów, tak? Że wystarczy robić dobrze swoją robotę, znać się na tym, a reszta już jakoś pójdzie z górki. No, niestety przychodzi taki moment, że okazuje się, że nie wystarczy być specjalistą w swojej branży, ale trzeba też jakoś z tych klientów pozyskać samemu. Trzeba z nimi umieć rozmawiać, trzeba pokazać im swój produkt z różnej strony, wartość i tam czyha tak naprawdę wiele pułapek, więc lepiej moim zdaniem, jeżeli już masz swój biznes, a jeszcze nie uważasz, że musisz też umieć sprzedawać, to lepiej wcześniej niż później zająć się tym, ponieważ później może być takie nieprzyjemne zderzenie ze ścianą i lepiej podejść do tego wcześniej, przygotować się na to. Co się zmieniło mentalnie w moim podejściu do sprzedaży przed tym, jak znałem Sandlera, a teraz jak jestem już po szkoleniach? Na pewno zmieniło się to, że zupełnie inaczej postrzegam siebie w całym procesie sprzedaży. Rozumiem, jak ten proces sprzedaży wygląda i z mojej perspektywy, no i przede wszystkim też z perspektywy klienta. Rozumiem, w czasie rozmowy, na jakich etapach muszę być, na jakich etapach jestem i też co klient ma na przykład wiedzieć po tych etapach. Cały czas wiem, jak ten proces, czy ten proces się posuwa do przodu, czy stoimy w miejscu. A to też dało mi to, że wiem, jaka jest moja rola sprzedawcy. Kilka miesięcy temu dostałem kontakt od osoby, którą znam, do klienta, który jest zainteresowany zmianą opisów na swojej stronie, swojego produktu. No więc na drugi dzień po tym, jak dostałem kontakt, dzwoniliśmy się. Przygotowałem się do tej rozmowy, powiedziałem, kto będzie po drugiej stronie słuchawki. Rozmowa szła bardzo płynnie. Po drodze dużo więcej mówił klient, ja słuchałem, zadawałem pytania. Wydawało mi się, że jest bardzo dobrze. No i doszło na koniec do tematu budżetu. Powiedziałem jej, ile wynosi cena. Klient zaakceptował z miejsca, ale to wzbudziło trochę moje podejrzenia, bo coś poszło za łatwo. Miałem jakieś takie dziwne wątpliwości, że coś jest nie tak. No ale miałem ten syndrom szczęśliwych uszu, więc skoro klient zaakceptował cenę, no to nie ma sensu do tego wracać. Już widziałem te pieniądze, tak? A że projekt był fajny, no to trochę tak ciężko było wracać, odwołać się do tego tematu, żeby nie wzbudzić jakichś wątpliwości w kliencie, żeby się ewentualnie z tego nie wycofał. <clears throat> No i na drugi dzień, gdy już mieliśmy dobijać targu, dostałem jednak maila od klienta, że jednak cena jest trochę za duża, że są inne prace wyskoczyły i jednak będziemy ten temat parkować i może zajmiemy się w nim w następnym roku. <clears throat> Jaki z tego wniosek wyciągnąłem? Dało mi to taką nauczkę, że żeby działać zawsze wprost, mówić to, wobec czego ma wątpliwości. Tak jak ja czułem wtedy wątpliwości jakieś związane z ceną, że klientka niby powiedziała, że jest wszystko ok, ale jednak ja czułem, że coś jest nie tak, więc wiem teraz, że w każdej takiej sytuacji, kiedy ja czuję, że coś jednak jest nie tak, żeby wyciągnąć tą sprawę na wierzch, żeby załatwić to w czasie rozmowy i też dać możliwość temu klientowi powiedzenia nie. Bo często jest tak, że jeżeli osoby, które znamy, im jest ciężko powiedzieć nie w czasie rozmowy, później łatwiej napisać maila i wyjść z twarzą z tej sytuacji. Dlatego już teraz robię tak, że jeżeli poczuję, że coś idzie nie po mojej myśli, albo jeżeli też idzie mi za łatwo, to mówię po prostu o tym i często sprawdza się to w ten sposób, że dochodzimy do rzeczy takich, które rzeczywiście później byłyby blokadą w procesie sprzedaży i dopięciu całej sprzedaży do końca.